Witam Państwa bardzo serdecznie. Izabela Kupraszewicz, Telepress T V. Jesteśmy w Domostawie, w miejscu, gdzie stoi pomnik upamiętniający ofiary rzezi wołyńskiej w latach czterdzieści trzy czterdzieści siedem. Dzisiejszej prawdopodobnie nocy, to jeszcze nie jest znane, został sprofanowany, sprofanowany przez namalowanie, oto jak Państwo widzą, flagi banderowskiej czerwono-czarnej oraz widnieje napis Sława U P A. I jest z nami dzisiaj pan profesor Włodzimierz Osadczy, który zajmuje się między innymi sprawami ludobójstwa na Wołyniu i Kresach Wschodnich.
Dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, bardzo proszę o komentarz tej bulwersującej sprawie.
Proszę Państwa, no to, że dojdzie do spraw profanacji, wiemy nie od dzisiaj. Pomnik bardzo niechciany na terenie Rzeczypospolitej przez elity polskie rządzące, które się określały jako słudzy narodu ukraińskiego. No i oczywiście przez sprawców ludobójstwa, którzy są czczeni w tej chwili na Ukrainie jako bohaterzy narodowi. Więc kwestia profanacji to była kwestia czasu. W tej chwili widzimy, że doszło, że tak powiem, do tego brzydkiego czynu. Proszę Państwa, no, gdy chodzi o stosunek do tego faktu, w moim odczuciu, proszę Państwa, sprawa, znaczy dochodzenie to jest sprawa policji, ustalenie sprawców. Czy dojdziemy, czy nie dojdziemy, to już inna sprawa, ale proszę Państwa, gdy chodzi o wnioski, które należałoby wyciągnąć z, z tego oto za plecami znajdującego się aktu wandalizmu, ja uważam, że najważniejsze jest to, że ideologia banderowska musi być bezwzględnie zakazana na terytorium Rzeczypospolitej, a również wszystkie symbole, wszystkie zawołania i wszystkie barwy, które są kojarzone z ideologią, która doprowadziła do niebywałego w, dziei, w dziejach Polski ludobójstwa. Ludobójstwo, które określamy jako ludobójstwo szczególnie okrutne, genocidium atrox. Specjalne prawnicze określenie zostało wprowadzone, żeby oddać, że tak powiem, cały ładunek nienawiści, ładunek przemocy, który, doś-, który doświadczyli Polacy mieszkający na Kresach Wschodnich. Więc taka ustawa będzie czymś, co nas będzie zabezpieczało przez, przed tym. Niestety Polacy się zaczynają oswajać z tym, że na urzędach państwowych znajdują się obce barwy, obce barwy pojawiają się nawet w Sejmie.
Język, który w zasadzie nie jest jakimś językiem wprowadzającym uczniów polskich w obszar cywilizacji i kultury, nasadza się do szkół polskich. No i niestety to zawołanie banderowskie stało się coraz bardziej powszechne. Chociażby incydent ostatni w Sejmie, który miał miejsce w postaci, kiedy jedna z posłanek banderowskie zawołanie, prawda, użyła, kończąc swoje przemówienie.
Posłanka Jachira.
Tak, znaczy niespecjalnie chcę tutaj przytaczać nazwisk, bo po co, to są osoby niecne, prymitywne, po co je, prawda, tutaj też reklamować. Także taka ustawa, mi się wydaje, że w tej chwili, tak jak żeśmy wywalczyli Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach na mocy ustawy, tak samo na mocy ustawy trzeba zawalczyć o to, żeby zbrodnicze symbole totalitarne kojarzone z ludobójstwem Polaków nie miały miejsca i były tropione i, i tępione na terenach Rzeczypospolitej. Proszę Państwa, no bo po co nam jest taka ustawa? Dlatego, że no nawet politycy bezkrytycznie to używają, pomijając, prawda, tą skandaliczną posłankę, ale, prawda, w niesławie odeszły pan Duda, pamiętamy, używał tego zawołania, już nie powiem, nie wspomnę o premierze i tak dalej. Bezkrytycznie używa się tych symboli. Symboli, które są jednoznacznie kojarzone ze zbrodniczą organizacją winną zbrodni ludobójstwa. O U N i U P A to są organizacje, które są rozpoznane przez wymiar sprawiedliwości, wymiar sprawiedliwości na mocy postępowania prokuratorskiego jako organizacje ludobójcze i też rozpoznane przez, przez politykę w, w obszarze politycznym. Są na mocy ustawy, prawda, organu politycznego, jakim jest Sejm Rzeczypospolitej, potępione jako organizacje ludobójcze. Więc, prawda, wszystko, co jest kojarzone z tymi organizacjami, nie ma prawa istnienia na terenie Rzeczypospolitej, a takie ekscesy, jak tutaj my widzimy, powinny być bezwzględnie tępione i prześladowane zgodnie z obowiązującym prawem.
Dziękuję bardzo, panie.
Mogę jeszcze?
Zbigniew Walczak, prezes Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska w Domostawie. Dzisiaj wydarzyła się rzecz niesłychana, bulwersująca, zwłaszcza środowiska kresowe, dlatego że pomnik został zdewastowany, pomalowany farbą, została namalowana flaga banderowska, czerwono-czarna oraz napis Sława U P A.
Ja myślę, że ta U P A powinna zasłynąć w świecie tym, że mordowała polskie kobiety, polskie dzieci, bezbronnych starców i nie powinny w ogóle w naszej przestrzeni publicznej znajdować się takie napisy. Tutaj policja działała, podjęła czynności sprawdzające, przeglądała internet, ale póki co to jeszcze nie mam informacji o sprawcach. Ja myślę, że to niedługo się wyjaśni. Mam także nadzieję, że ten przypadek jakby spowoduje to, że posłowie na poważnie zajmą się przywróceniem w pierwotnej wersji tej ustawy o penalizacji banderyzmu. Bo naprawdę tego brakuje, bo jeśli nawet wykonawcy, sprawcy zostaną ujęci, to właściwie to nie grozi im wiele, tylko za dewastację mienia, a, a powinni ponieść surowszą karę.
Znak bulwersującego wandalizmu, profanacji miejsca świętego dla Polaków jest tutaj u mnie za plecami. Oburzenie oczywiście ogarnęło wszystkich Polaków. Jest to miejsce, w którym ostatni raz byłem w ostatnim dniu kampanii wyborczej, kiedy zabierał w tym miejscu głos kandydat na prezydenta, a obecnie urzędujący prezydent Rzeczypospolitej pan doktor Karol Nawrocki. Pamiętam jego słowa bardzo mocne i jednoznaczne, które zresztą zadecydowały o tym, że wielu Polaków poszło głosować na tego kandydata, wśród których i ja byłem. Natomiast, proszę Państwa, oczekujemy oczywiście wyników dochodzenia, postępowania, które wszczęła policja, a z innej strony potępienia politycznego i tutaj na głos pana prezydenta bardzo liczymy. W swojej mowie przedwyborczej pan prezydent jednoznacznie określił ludobójstwo ukraińskie jako ludobójstwo, nie owijając w bawełny, nie mówiąc o jakichś zbrodniach, o znamionach ludobójstwa i tak dalej, jak próbowano nam przez lata wmawiać, żeby uniknąć, tylko nazwał te rzeczy po imieniu. Więc nie patrząc na to, kto jest sprawcą, bo dochodzenie należy do policji i liczymy na uczciwe postępowanie i uczciwe wyniki tych dochodzeń, natomiast potępienie faktu, że na terenie Rzeczypospolitej pojawiają się symbole zbrodnicze, symbole, które są kojarzone jednoznacznie z ludobójstwem Polaków, mogą być wykorzystane przez kogokolwiek. Tutaj, proszę Państwa, nie jestem, nie feruję wyroku, ale <laughs> znaczy no, trudno sobie też zaprzeczyć, że mogli być to bezpos- bezpośredni Wyznawcy ideologii ludobójczej, których na terenie Rzeczypospolitej mamy w nadmiarze i którzy zresztą, prawda, ustami swych liderów zapowiadają i zapowiadali i akty sabotażu, i podpalenie, i tak dalej. Zresztą czego świadkami byliśmy i jesteśmy wciąż, te akcje podpaleń nie ustają. Więc liczę na to, że pan prezydent, wykonując swoje deklaracje przedwyborcze, zabierze swój tutaj głos stanowczy i wystąpi z inicjatywą ustawodawczą o prawnym zakazie ideologii ludobójczej, a też wszystkich symboli kojarzonych z ideologią ludobójczą na terenie Rzeczypospolitej. Kibicujemy i wspieramy pana prezydenta w tym, jesteśmy z nim i liczymy, że Polska znajdzie, znaczy w, w osobie pana prezydenta Polska znajdzie lidera, który potrafi zjednoczyć i poprowadzić naród polski, między innymi, żeby potępić raz i na zawsze zbrodnie ludobójstwa, usunąć wszelkie relatywizujące y, próby interpretacji tego ludobójstwa i y, że jakościowo polityka polska się zmieni za czasów prezydentury pana Karola Nawrockiego. Bardzo Państwu dziękuję.